Minuta minęła.
Im mniej będziesz zadawał ciosów, tym więcej będzie on zadawał. Matematyka jest prosta. I dalej. Widzisz? Jak ty zadajesz, to wchodzą te ciosy, a jak stajesz, to od razu on cię bombarduje.
Proszę?
I szybszy, i szybszy, tak. I nie dopuszczaj go w ogóle. I już, tak, i już znowu. Krótkie odejście i już widzisz. Ten prawy dobrze go trzyma. Ale musisz boksować. I ponawiasz. O właśnie, i ponawiasz. On też się męczy. I powinien się zmęczyć szybciej niż właśnie, bardzo ładnie. Szybciej niż ty. Nie, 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 nie przechodź do obrony w podwójnej gardzie. I dalej, i dalej boksujemy. Już idę dalej z tymi ciosami. Długie, długie te ciosy i cały czas biję. I wracasz od razu, Dominik. Nie cofaj się. Bo jak się będziesz cofał, to on cię będzie napierał cały czas. No widzisz?
Minuta została.
Nie stoję w podwójnej gardzie. I przechodzę do ataku, i przechodzę, za długo stoisz. Pozwalasz mu na to, żeby się rozkręcał.
Balról, jobbról próbáltam kettőt, a futás. Közelebb teszel.
Przy celu, nie stój w tej podwójnej gardzie. O, i dalej, już, tak, już pierwszy, już pierwszy. I już pierwszy, cały czas kontrolujesz, tak, i cały czas kontrolujesz.
Mindjárt vége egy kicsit, érd meg a végét.
Na co kurwa czekasz? Amnestii tu nie będzie. Szybszy.
Ugrad.
O właśnie, i trzymasz go, i odchodzisz na nogach. I znowu. O właśnie, pierwszy, i pierwszy znowu. I znowu pierwszy. Co? Dominik, jeżeli pierwszy robisz to, to jest okej. Trzymasz go i on, zobacz, automat ten zadaje dużo mniej ciosów wtedy. A jeżeli ty stoisz przy nim, on coś robi, jakiś ruch, a ty już chodzisz podwójną gardę, no to jak kurwa, no to wiadomo, że cię zaatakuje. Raz, drugi, trzeci i te ciosy są z pełną mocą bite.
Podłączyłeś wczoraj gościa, kurwa, ostatnio nie wykorzystałeś.
Dalej skakałem. Fire!
Ta. I cały czas, i cały czas. I nóżki chodzą. Nie mam. To właśnie. I już pierwszy, ta. I nóżki chodzą. I już, ta. I możesz sobie akcje, krótkie akcje, dłuższe. O właśnie, o właśnie. Widzisz, jak ładnie? Tylko trzeba boksować, ale nie stój, nie stój, nie czekaj na niego. Odejdziesz i od razu wracasz z akcją. I luźniutko.
Proste te ciosy, nie wychylać się. Nogą, odbij się od lewej nogi.
Bardzo ładny, ale
Dłuższe te ciosy.
za długo czekasz. Nie możesz czekać, Dominik, nie możesz czekać, Dominik. Ty musisz boksować, ty musisz decydować na tym ringu. Ty decydujesz o wszystkim. Kiedy bijesz, kiedy... Jak będziesz go lał, to on nie będzie wtedy nic robił. Bo się skupia na obronie. I wracasz od razu. I dalej, i dalej. Tak właśnie. I dalej. I już pierwszy. I już luźny cios. Nie ma w tej podwójnej gardy. No i po co czekasz? Pierwszy, Dominik. I już od razu. Cofnąłeś się i od razu przechodzę do ataku. I dalej, nie jeden. Bardzo ładnie. Nie skupiaj się na obronie.
Minuta została.
Dobrze, dobrze, ale nie... Nie... Jak możesz wchodzić w podwójnej gardzie do chłopa?
No holding red.
Przyceluj. Dynamiczniejsze te ciosy. I odchodzę, ta. I luźno. I cały czas to samo widzisz. I luźno. Dobrze. I luźno. I odchodzę. Nie przyjmuję takich ciosów. Dobrze. I dalej. I pierwszy, tak. I znowu pierwszy, tak. Widzisz, jak ładnie? I pierwszy, tak. I luźno. I do końca masz. O właśnie, kontrolujesz, tak. I znowu pierwszy. Tak właśnie, o właśnie. Przepuszczam i wchodzę. Widziałeś, jak to wygląda dobrze? No. I to było idealnie. Ta końcówka była, Dominik, idealna. Pach, przepuszczam, pach, przepuszczam, pach, pach, przepuszczam. On cię nawet dotknąć nie mógł.
Jeszcze by było dobrze, abyś dłuższe te ciosy zadawał, ty takiego, takie kręcone. Dłuższe te ciosy. Wydłuż je. Do punktu.
Jaki plan? Pierwsza, druga, trzecia, czy tylko pierwsza?
Nic pod łokciem nie bijesz.
No.
Nic podbródkowych nie bijesz, tak Mańku.
Nie, jak będzie w praniu.
Pierwsza szybka, kurwa, super, a później
Nogi nie osłania. Źle.
Później żeby zajebać.
Mańku to powinien tu.
przyspiesz ten prawy, Łukasz.
Lewy na splot twój lewy na splot.
Postaraj się go trzymać, jak bijesz, nie obszernie, nie czekać, aż ciało ruszy, tylko on będzie więcej wchodził.
Pomyśl to. 5, uwaga.
Get ready.
Kontrola na nogami.
Obganiaj się tylko punktuj go tym prawym.
Jak?
Dawaj, no, ten prawy ma być. Punkt! Tam gdzie jest to! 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 A nie obganiasz się! Kręcisz tą lewą ręką. Zobacz, pod łokciem ci też coś wejdzie.
Bardzo dobrze, i tak.
Nie odpychaj go, tylko bo...
Ale dystansuj nogami. Uciekaj stamtąd. Już, już zaczynasz pierwszy, tak. Cały czas na nogach, cały czas na nogach.
Nie odpychaj go pod łokciem! Lewy hak pod łokieć, mocno ten lewy pod hakiem pod łokieć.
Ale czemu zostajesz po akcji?
Punktuj, punktuj! Długa ta lewa, długa prawa. O to, to właśnie. O widzisz. No! Przyjąć, oddać. Nie ma pustych przebiegów.
Nie zamykaj się.
Bardziej bijesz. Punkt. Punkt, punkt. Punktuj.
No holding red.
Nie żeby przetrwać. Punktuj go. Nie odpychaj go. Dynamiki ze skrętu, ten lewy. Nogi, nogi, nie stój w miejscu. Odkrywasz się. Nie stój.
Odchodzę po akcji.
No już, przejście i był cios.
Do końca, do końca, Dominik.
Holding red.
Do końca, Dominik.
Minuta. Punktuj, punktuj, nie sięgaj. Postaw mu tą prawą nogę bliżej, będzie szybszy.
Nie zostawaj po akcji, Dominik. Cały czas zostajesz po akcji.
Nogi, nogi, nogi.
Odejdź na tych nogach.
Do końca, do końca! Zostało ci 30 sekund raptem.
Wytrzymaj, wytrzymaj to, dawaj, podciąg go teraz. Pobij się trochę z nim, no, walki więcej. Patrz, odskakujesz i odkrywa. Dawaj wymianę. No, doły ciąg.
No holding red.
Wojna, wojna!
Get up, go.
Wojna!